Siemaneczko, ziomeczki, witam was w poradniku, jak pobrać MkLola i jak y, po prostu obsługiwać się i dodawać skórki, żeby grać z przyjemnością dla siebie, że masz skórkę, nie musisz tam za jakieś pieniądze kupować. No to tak o, wchodzimy w link w opisie. To. Od razu przy, przy którym y, jesteś na tą stronę i to właśnie tak to wygląda. Tu masz staty tych najlepszych i masz tego i pobierasz. Tu już pobierzemy. Przechodzimy do MkLola. Więc tak o. I mam, teraz to jest update i to jest tak o wygląda. Mamy hundred skin, no to wybieramy tu, to zawsze będzie tutaj, to wybieramy tutaj. To teraz na przykład wybieramy sobie postać, na przykład, nie wiem, Dianę i pokazuje się na właśnie jej ten. I są skiny, akurat trzy tylko, czyli skiny dwa. No to wybieramy na przykład ten nam się podoba. A to game, mamy skina i teraz będziemy tylko inni gracze nie będą widzieć tego skina, bo to jest właśnie takie, takie coś, że skin to dla was, dla przyjemności grania, nie dla kogoś. Chyba kupujecie skina albo coś takiego dla siebie, a nie dlatego, żeby się pochwalić. Tu macie jungle timer, no czyli za ile wam się pokazuje, za ile sekund, za ile minut jest blue, czy tam red, czy tam green, czy coś takiego. Tu sobie odznacie, bo to jest taki, taki pasek. Tu macie co będziecie, co chcecie pisać, tu macie kursory, tu macie wardy, jakie chcecie sobie wybieracie, mam ten screenshoty, replaye. No to myślę, że to było na tyle. Na razie, cześć, yo.